Witam wszystkich bardzo serdecznie, Samanta Karty Klasyczne. Zwłaszcza witam wszystkich z poznaku Raka, ponieważ to jest właśnie horoskop dla Was na wrzesień 2019 roku. Przypominam, że to jest horoskop ogólny, nie z każdym może rezonować, więc tutaj proszę to mieć też na uwadze. Karty nie wyrocznia, więc one tylko podpowiadają. A jakie decyzje podejmiecie, no to już każdy indywidualnie tutaj podchodzi do sprawy. Zaczynamy. Miłość i uczucia, wrzesień dla raka. Miłość i uczucia na wrzesień dla raka. Co macie w sercu? Co dla was? Co jest ważne? Czy nie wiecie? Czego się nie spodziewacie? Musi być dla domu. Więc tutaj, drogie raczki, wychodzi tak, że na ten wrzesień, no to musicie troszkę uważać, tak? Tutaj możecie być zranieni, możecie być oszukani, ktoś was okłamał, ktoś was oszukał lub okłamie, lub oszuka. Tutaj jakaś też osoba będzie ingerowała w wasz związek, no i to na dobre wam oczywiście nie wyjdzie, tak? Bo tutaj jest oziębienie, ochłodzenie tych waszych relacji. Tutaj może być, zastanawiacie się, czy odejść, czy nie odejść, czy zostać, czy nie zostać. No, chcielibyście tej stabilizacji, tak? Więc no tutaj musicie zacząć działać, ponieważ są tutaj rozmowy, są wiadomości, są rozmowy. Będą napływać jakieś rozmowy, będą napływać jakieś wiadomości, niekoniecznie muszą być prawdziwe, więc to też musicie zweryfikować. No i oczywiście rozmowy poważne, więc jeżeli coś Wam leży na sercu, a ktoś za bardzo ingeruje w Wasz związek, porozmawiajcie z Waszą drugą tą osobą kochaną, wyjaśnijcie sytuację, nie podejmujcie decyzji tak nagle, tak już impulsywnie, tak, bo emocje to są, jednak to nie są dobry doradcy, prawda? To jest jedna z najgorszej możliwości, jaka może być. Tutaj też macie osobę, z którą też możecie porozmawiać, czyli to ktoś jest właśnie z bliska, czyli w sensie z rodziny, albo ktoś, kto neutralnie na wszystko patrzy i tutaj taka osoba też Wam może pomóc. No ten wrzesień będzie jaki będzie. Pragniecie tej stabilizacji, troszkę może się u Was zadziać. Nie pozwólcie tutaj wychodzić sobie na głowę. Jeżeli osoba jakaś ingeruje, powiedzmy rodzice, teściowie i tak dalej, no nie dajcie sobie, postawcie się, powiedzcie, że jesteście Na tyle duzi, że sobie sami poradzicie, tak? Porozmawiajcie z waszą drugą tą osobą, no bo nie ma sensu, tak? Albo jest jeszcze taka opcja, że możecie gdzieś na przykład wyjechać, powiedzmy na weekend, czy taki po prostu czas zrobić dla siebie, no i właśnie przemyśleć pewne rzeczy. Czy to jest możliwe? No pewnie tam w sobotę, czy tam w niedzielę, jeżeli nie na cały weekend. Pewnie tak, tak, bo jeżeli wybierzecie się gdzieś razem i wyjaśnicie pewne spory, tutaj będzie ta stabilizacja. Jeżeli może potrzebujecie czasu, tak, może będziecie potrzebować czasu dla siebie, więc też jest taka opcja, że możecie wyjechać gdzieś sami, uporządkować myśli, posiedzieć nad jeziorem, tak, no i pomyśleć, co dalej. Więc tutaj może troszkę się zadziać, mogą być jakieś niewielkie problemy, nieporozumienia, ale tylko ze względu na to, że w sercu jesteście lub będziecie zranieni, a jeszcze ktoś do oliwy dolewa do ognia, no i teraz nie będziecie wiedzieć, co zrobić. Tu jest rada, to jest dla domu, czyli to jest taka rada, jest coś, rozmawiajcie, nie trzymajcie tego w sercu, bo to jest po prostu najlepsze, co może dla, drogie raczki, dla was po prostu być. Jeżeli tutaj chodzi o single szukające miłości, no właśnie, uważajcie tylko na jakichś byłych partnerów, partnerki, właśnie te nowo poznane osoby. Jeżeli jesteście zranieni, bo ktoś was okłamał, boicie się zaufać, normalne. Więc tutaj ta miłość, kogoś możecie poznać na wyjeździe, czy to może być prywatna, czy to może być zawodowa jakaś podróż, prawda? Bo jest taka stabilizacja, tak? Tutaj coś fajnego idzie w waszą stronę. Aczkolwiek na razie póki co jesteście sceptycznie nastawieni do tego. Porozmawiajcie, nie ukrywajcie nic, nie okłamujcie, no i też spróbujcie nie dać się okłamać, tak? No ja wiem, że to jest ciężko powiedzieć, spróbujcie prześwietlić tą drugą waszą osobę, tą poznaną, nie wiem, czy nie ma gdzieś w jakimś, czy nie jest w jakimś formalnym związku, tak? Lub nie ma kogoś tam innego, a wami się bawi lub coś takiego. Więc no tutaj, no niestety, drogie raczki, no nie mogę wam nic fajnego tutaj na ten wrzesień powiedzieć. Rozmowa, wyjaśniania, no i oczywiście tutaj strzeżcie się tej niedobrej osoby, która może wam zaszkodzić lub wam już zaszkodziła, no i oczywiście to wszystko, te emocje jeszcze na ten wrzesień będą się troszkę ciągły. Praca i finanse dla raka na wrzesień 2019.
Praca i finanse dla Was. No to jak na razie. No tutaj troszkę lepiej, tak? Ogólnie nic nowego, nic fajnego się nie zadzieje, w sensie podwyżek awansów, ale ogólnie w porządku, tak? Tutaj pracodawcy są w porządku, możecie z nimi takimi osobami porozmawiać, mają Was na oku, może coś szykują dla Was, o czym jeszcze nic nie wiecie. Współpracownicy też w porządku, też możecie z nimi porozmawiać na zasadzie koleżeństwa. Tutaj możecie mieć jakieś wyjazdy niedalekie związane właśnie może z jakimś szkoleniem, może też coś takiego być, może też będziecie coś właśnie załatwiać, tak? Jeżeli czy chodzi o rozwój, macie jakiś taki rozwój, ale musicie jeszcze ze siebie coś więcej dać. Tutaj sytuacja może być troszkę nerwowa, no może myśleliście na temat, że dostaniecie tą podwyżkę awansu, a tu jednak no we wrześniu troszkę, no nie liczyłabym na to, także tutaj wielkich pieniędzy nie ma. Aczkolwiek tutaj jest rada, więc to jest w porządku, tu są jakieś fajne zdarzenia, wydarzenia, więc tutaj to Wam się ułoży, tak? Tylko musicie coś z siebie dać, pracować, no może w tej miłości troszkę tam będziecie mieć jakieś takie niewielkie problemy, będziecie zamyśleni, no i nie będziecie tak tych obowiązków dobrze wykonywać, aczkolwiek problemów tutaj nie ma, zwolnień również nie ma. Ci, którzy będą szukać tej pracy lub szukają, tutaj coś właśnie, są jakieś sprawy zawodowe związane właśnie możliwe z urzędem, coś będziecie załatwiać, będziecie rozmawiać z pracodawcami. No, czy przyjmiecie ofertę, to zależy od Was, ja Wam tego nie powiem. Aczkolwiek tutaj możecie przyjąć jakąś ofertę, która Wam się spodoba, bo tutaj są jakieś szczęśliwe wydarzenia, czyli mogą te pieniążki przyjść do domu. No i oczywiście cała rodzina się będzie cieszyć, że dodatkowe pieniądze wpadły, tak? Niektórzy też z Was mogą gdzieś szukać gdzieś poza obszarem własnego zamieszkania, czyli tak gdzieś, ja wiem, do 30 kilometrów, tak nie bierzcie tego dosłownie, ale to tak mniej więcej może być, że to w innym mieście coś innego fajnego znajdziecie. Więc tak jak mówię, ogólnie tutaj będziecie też mieć fajną sytuację z szefostwem, fajną sytuację z innymi ludźmi, pozytywnie nastawieni, tak i wy, tak i oni do was. Więc ja myślę, że wrzesień będzie w porządku. No tak, podwyżek, awansów super nie ma, jakichś wielkich pieniędzy. Jest jak jest, jest okej, zarabiam, no i w porządku, tak. Może coś będzie w przyszłym miesiącu lepiej, aczkolwiek tutaj macie szansę na rozwój, tylko musicie więcej ze siebie dać. Troszkę więcej, no i będzie okej, tak. Takie niespodzianki, niespodzianki dobre, niespodzianki złe, na co powinniście zwrócić uwagę lub na co uważać, może coś polepszyć, no sprawdzimy. Drogie raki, drogie raki. No sprawdzimy. No i tutaj ta karta również pojawiła się u Was w pracy i finansach, prawda? Dobra. Jeżeli coś macie zaplanowanego, czyli gdzieś jakąś znaleźć pracę, jakąś ewentualnie zmianę pracy, dodatkowe obowiązki, tutaj uda się Wam, bo to jest właśnie związane właśnie wszystko z pracą, więc to Wam się uda, więc szukajcie, szukajcie, jeszcze raz szukajcie. Macie szansę na zrealizowanie tego, co sobie zaplanowaliście. I to jest chyba dobre, tak? No na początku mogą być jakieś takie niewielkie problemy, ale zrealizujecie. To jest najważniejsze, że zrealizujecie własne cele. Tutaj możecie mieć jakieś zmartwienie, jakąś chorobę w rodzinie, w sensie może to też może być właśnie oziębienie tych stosunków między wami, tak? W tej miłości. To też może się jak najbardziej tyczyć do tego, czyli oziębienie, no tutaj choroba, no to ja myślę, że bardziej bym powiedziała, mi się wydaje, że to jest, to karty właśnie po prostu chcą Was ostrzec w miłości, tak? Bo tam były wiadomości, tam była właśnie to oddalenie, ta podróż, także to prawdopodobnie będzie się tego tyczyło. No i tutaj sprawy, jeżeli będziecie mieć jakieś urzędowe lub zawodowe, no to też możecie mieć troszkę jakichś problemów, bo nie będziecie wykonywać tych obowiązków, tak jak wcześniej powiedziałam, będziecie troszkę zamyśleni, no i tutaj ogólnie w porządku, aczkolwiek, no tak jak mówię, szef ma Was na oku, więc tutaj zwróćcie na to uwagę, nie spóźniajcie się.
No bo tam wyszło te sprawy urzędowe, jednak coś tam w tej pracy może się zadziać, także uważajcie na to, uważajcie. No i drogie raczki, zdrowie. Na co powinniście w zdrowiu ogólnie uważać? Tutaj na pewno co? Żyły i tętnice, czyli to wszystko jest związane ze serduszkiem, tak? Czyli krążenie, serduszko może pikać, może troszkę ciśnienie Wam iść do góry, więc to wszystko jest spowodowane właśnie z układem krwionośnym oraz ciśnieniem. Układ nerwowy to już nie jest taki dużo, aczkolwiek tutaj dla męski układ płciowy, tutaj do mężczyzn bardziej bym zwróciła uwagę, przebadajcie się, żeby tutaj jakichś problemów nie było. No i tutaj ogólnie, no to tak jak mówię, serce, ciśnienie, czyli układ krwionośny, jeżeli ktoś ma problemy z krążeniem, także tutaj uważajcie na to. Nic takiego poważnego, takie niewielkie schorzenia, no ale jednak są, prawda? Jednak są. Ja to nazywam teraz takim układem szybkim. To jest takie było, jest, będzie, przeszłość, teraźniejszość, przyszłość. Ktoś sobie może powiedzieć na przykład początek miesiąca, środek miesiąca i koniec, tak? No zobaczymy. Ogólny rozkład dla raka na wrzesień. Ogólny rozkład dla raka na wrzesień. No i sprawdźmy. No. Czyli to jak mniej więcej wychodzi. Tutaj jest podróż, oddalenie, może to być związane z pracą. Może szukacie gdzieś właśnie pracy poza obrębiem waszej miejscowości na przykład. Sprawy urzędowo właśnie zawodowe, tutaj będziecie coś załatwiać właśnie związane z pracą, czy to może być zmiana pracy, czy szukanie tej pracy. Będziecie po urzędach chodzić, dlatego też tam może wyszły, że jakieś te urzędy, tam troszkę sprawy urzędowe będą, może gdzieś tam ze szefostwem niektóre raki mają jakieś problemy, tak? No i tutaj uważajcie na tego oszusta tam, co wyszło u was w miłości, żeby was ktoś nie okłamał, czytajcie druczki, czytajcie kruczki, umowy nowe, czytajcie to ze zrozumieniem, żebyście jakichś strat nie mieli poważniejszych, tak, bo później może być, albo myśmy tak rozmawiali, a wyszło tak, prawda? Także drogie raki, uważajcie tutaj na tego osobnika, żeby ktoś was gdzieś w maliny nie wpuścił. Dziękuję za wysłuchanie. Oczywiście zapraszam do subskrybowania, dzwoneczki, łapki w górę.
Do następnego razu, do następnego filmiku. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia. Pa, pa!